Hejka, witam Cię w kolejnym odcinku mojego nieidealnego podcastu, na którym poruszam tematy szeroko pojętego rozwoju osobistego, zahaczając o różne jego obszary. Poproszę Cię już na początku o zaobserwowanie podcastu, jeśli słuchasz mnie na Spotify, to ocenienie go, a jeśli na YouTubie, to zostawienie łapki w górę. Jeśli chcesz wesprzeć mnie i to, co robię, to możesz to zrobić poprzez postawienie mi wirtualnej kawusi, do której link znajdziesz w opisie. Jest to symboliczna kwota, ale jest też to dla mnie sygnał, że treści są dla Ciebie ważne i z góry Ci dziękuję. I dzisiaj pogadamy sobie o moich ulubieńcach kwietnia. Jest to już czwarty odcinek z serii Ulubieńcy. I powiem Wam, że jak w marcu miałam bardzo mało tych rzeczy, bo ten miesiąc był u mnie taki wtedy przestojowy, to w kwietniu mam tych rzeczy bardzo dużo i jestem w ogóle bardzo zadowolona z tego miesiąca właśnie z kwietnia. Oceniłabym go na osiem i pół na dziesięć. Naprawdę był to super miesiąc i bardzo, bardzo udany. I pierwsza rzecz, która stała się takim moim ulubieńcem w kwietniu, to jest Rampage Weroniki Skibniewskiej, Manifestacja idealnej sylwetki i cery. Powiem Wam, że słucham go już, no będzie niecały miesiąc, bo ja go kupiłam jakoś po wypłacie, czyli w okolicach dziesiątego kwietnia. Jak na razie widzę pozytywne efekty, więc jeśli ktoś z Was myśli może o zakupie tego Rampage'u, to mogę go z czystym sumieniem polecić. Kolejnym moim ulubieńcem była siłownia. I ja wiem, że chodzę na siłownię ciągle, ale w kwietniu jakaś, jakoś ta siłownia sprawiała mi taką ogromną radość i ja wiem prawdopodobnie czemu, już Wam zdradzę czemu, ponieważ odpuściłam sobie ciśnięcie. Odpuściłam sobie tą presję, że muszę iść na siłownię i muszę pomachać ciężarami. I naprawdę dawno, dawno nie pamiętam, żebym miała tak zajebiste treningi i żebym tak wspaniale się na nich czuła. Dosłownie no nie pamiętam, kiedy ostatni raz takie fajne treningi miałam, że pod rząd tak dużo, bo wiadomo, raz na jakiś czas taki fajny trening to trafia się zazwyczaj w okolicach owulacji, <laughs> przynajmniej ja tak mam. Mam wtedy tą siłę, energię, żeby iść zrobić ten trening. A tutaj przez cały miesiąc, czyli w różnych fazach cyklu, miałam dalej taką samą chęć, tylko przed okresem już było ciężko, ale sprawiało mi to też ogromną radość, bo odpuściłam sobie to ciśnięcie, czyli dałam sobie możliwość do tego, że ja mogę robić inne rzeczy. Uświadomiłam sobie trochę, znaczy wiadomo, że to wiedziałam, ale dopiero jakby, dopiero teraz sobie na to pozwoliłam, że chodzi o to, żeby się ruszać. Czyli ja idąc na siłownię nie muszę iść robić ogromnego treningu, gdzie macham ciężarami. Mogę tam iść pochodzić po bieżni, mogę iść pojeździć na rowerku, mogę iść pochodzić na, to się chyba nazywa orbitreku, ja to nazywam narty, bo mi się to kojarzy, albo takie chodzenie z kijkami, więc może kojarzycie, jaką maszynę chodzi. E, mogę się iść porozciągać, no po prostu tam tyle rzeczy mogę robić i nawet jak nie mam siły, to daję sobie przyzwolenie, że na przykład dobra, to dzisiaj nie musisz machać tymi ciężarami, jeśli nie masz tej siły, ale na przykład idź pojeździć sobie na rowerku, bo to jest coś, co ja bardzo lubię.
I na przykład pojeździć sobie na tym rowerku dwadzieścia trzydzieści minut i odpuść ten trening siłowy. I powiem Wam, że jak dałam sobie takie przyzwolenie, to naprawdę mam tak zajebiste treningi teraz i taką sprawiają mi one radość i nie czuję takiej presji, że no po prostu to jest wspaniałe. I właśnie no na pewno nie zrezygnuję z tego. To jest już coś, co u mnie będzie na zawsze, czyli takie treningi bez ciśnięcia albo wymiana właśnie na różne rodzaje aktywności, a nie tylko, że muszę tymi ciężarami machać. Chociaż też nabrałam więcej chęci do machania tymi ciężarami, że mam wrażenie, że to już nie jest dla mnie tak bardzo męczące, jak było wcześniej. I przekonało mnie do tego to, że bardzo dużo wyskakuje mi ostatnio na Instagramie treści związanych z cyklem kobiecym, ponieważ zaczęłam się bardziej intensywnie interesować tym tematem, co pewnie też już zauważyliście, bo już niejednokrotnie wspominam różne smaczki związane z cyklami w moich podcastach i odcinkach, więc mogliście już gdzieś wyczaić, że ten temat stał się u mnie bardziej interesującym tematem dla mnie. I zawsze te dziewczyny tam mówią, żeby przestać ćwiczyć jak facet, czyli właśnie cisnąć, bo faceci mają energię codziennie, <laughs> nie mają cyklu menstruacyjnego, którym im zaburza hormony, że raz mają więcej, raz mają mniej. Oni mają to wszystko na mniej więcej stałym poziomie, więc oni mogą codziennie cisnąć i to jest ćwiczenie jak faceci. I te dziewczyny właśnie wszystkie nawołują do tego, żeby zacząć ćwiczyć po kobiecemu, czyli w zgodzie ze swoim ciałem, ze swoim cyklem i ze swoim poziomem energii. I ja właśnie w kwietniu dam sobie takie przyzwolenie na właśnie takie ćwiczenie w zgodzie z tym, co czuję, w zgodzie z tym, na co czuję, że pozwala mi moja energia i tym podobne. I naprawdę to, jeśli chodzi pod względem treningów, to był chyba mój taki najbardziej udany miesiąc. Kolejnym moim ulubieńcem to są spokojne i przyjemne wieczory, ponieważ ja ostatnio, tak można powiedzieć, od lutego do tego kwietnia miałam cały czas taki, można powiedzieć, zapieprz w życiu i często wieczorami starałam się wszystko nadgonić, przez co chodziłam później spać, albo przez co te wieczory były bardzo pracowite i nie było tam zbyt wiele czasu, żeby gdzieś tam, można powiedzieć, od-, ochłonąć po tym całym dniu, e, tak się zrelaksować, zrobić coś dla siebie, coś dla wyciszenia. Zazwyczaj chwilą dla mnie wieczorami było tylko to, że po prostu brałam spokojny prysznic, słuchając na przykład jakiejś spokojnej muzyki, czyli tych takich częstotliwości i tym podobne, żeby się trochę zrelaksować. I to była jedyna chwila dla mnie, ponieważ nie miałam więcej czasu w tamtym momencie życia. A w kwietniu już mi się to wszystko trochę uspokoiło, unormowało i znowu mogłam wrócić do robienia sobie bardziej spokojnych wieczorów, gdzie już mogłam więcej rzeczy zrobić stricte tylko dla siebie i dla takiego swojego wyciszenia się, spokoju i tym podobne.
No i właśnie w tym miesiącu, w kwietniu, miałam bardzo dużo takich właśnie spokojnych wieczorów, bo miałam też trochę mniej zapieprzu takiego w ciągu dnia, więc byłam w stanie się wyrobić z wszystkim w ciągu dnia i wieczór miałam dla siebie. I mega to doceniam, że właśnie miałam tak dużo tych spokojnych wieczorów w porównaniu do tego, co było w wcześniejszych miesiącach tego roku. Kolejnym moim ulubieńcem jest mój e-book do pracy z księżycem, który wydałam dla Was. Jeśli jesteście zainteresowani, to jest to darmowy e-book, a znajdziecie go w moim sklepie, a link do sklepu znajdziecie w opisie. I ja jestem mega zadowolona z tego e-booka, jestem totalnie w nim zakochana, ponieważ jak miałam swoją wizję na to, jak chcę, żeby wyglądał ten e-book, to powiem Wam, że ta wizja była dużo, dużo gorsza niż to, co pierwotnie udało mi się stworzyć i wystawić dla Was. I jestem z tego tak dumna, ponieważ co prawda jest to mój drugi e-book, ale pierwszy e-book, w którym udało mi się zrobić jakąś oprawę graficzną, mogę to tak nazwać, a nie jestem też żadnym profesjonalnym grafikiem i było to momentami dla mnie ciężkie i irytujące, <laughs> nie powiem, że nie, ale jestem niesamowicie zadowolona z efektu końcowego właśnie tego darmowego e-booka, bo wygląda on wspaniale. A na przykład w porównaniu do mojego pierwszego e-booka, czyli Rozwój osobisty od podstaw, to no w tym pierwszym e-booku powiedziałabym, że nie ma grafiki, ponieważ ja się wtedy totalnie na tym nie znałam. To jest też moje pierwsze dziecko i ono też jest przeze mnie ukochane, ale jest właśnie tym pierwszym dzieckiem, więc wiadomo, ma gdzieś w sobie, można powiedzieć, najwięcej mm, błędów, bo zawsze te rzeczy, które robimy pierwszy raz gdzieś tam mają najwięcej błędów, bo rozwijamy się z czasem robienia różnych rzeczy. I teraz ten e-book, no kłócić się można, że jest to mój trzeci e-book, bo ja w międzyczasie wydałam też taki bardzo króciutki, darmowy, można powiedzieć, e-book też z pytaniami do journalingu, ale on ma aż pięć albo osiem stron, więc nie nazwałabym go pełnoprawnym e-bookiem. Więc to, ten e-book do pracy z księżycem jest moim drugim i mam wrażenie, że to jest tak ogromny przeskok pomiędzy tymi e-bookami, że aż no po prostu jestem z siebie dumna i jak wspaniałą rzecz udało mi się stworzyć e, samą, e, stworzyć samej. No i to jest też takie właśnie mój, mój ulubieniec tego miesiąca. Kolejnym moim ulubieńcem jest bluzka w panterkę. I naprawdę zakochałam się w niej. Jak, jak ubrałam ją pierwszy raz, jeszcze jak ją później ubrałam drugi raz, to miałam takie trochę, że kurczę, nie wiem, czy ja nie wyglądam w tym tak mm, cringe'owo. No bo i nie wiem, czy Wam też, ale ja mam jakiś tak wbity do głowy obraz, że dziewczyny, które noszą panterkę, to to są takie typowe karyny i zawsze to wygląda cringe'owo. Nie wiem czemu, Ale jakoś tak mi się to wbiło do głowy, pomimo że zazwyczaj jak widzę dziewczyny w panterkę, to one wyglądają tak pięknie, że ja mogłabym robić zdjęcia z ukrycia. Ale jakoś miałam sobie na początku to takie przekonanie, wydaje mi się, że ze starych lat, pewnie jak byłam gdzieś dzieckiem, to gdzieś tam podsłuchałam takie rzeczy, albo wtedy może to było takie wieśniackie. I było mi na początku ciężko, ale jak ubrałam tą moją bluzkę w trakcie, jak miałam owulację, wystroiłam się i zakochałam się w tej bluzce, bo wyglądałam tak zajebiście, że dosłownie jakbyście weszli na moją galerię, <laughs> to ja mam tam same zdjęcia w tej bluzce. Ja ostatnio robiłam porządki w galerii, bo robię właśnie e, końcem miesiąca zawsze porządki w galerii, żeby mieć na nowy miesiąc też uporządkowaną tą galerię. Jezu, miałam milion praktycznie identycznych zdjęć w tej bluzce, milion nagrań, filmików, gdzie po prostu stoję i nie mogę się na siebie napatrzeć i zakochałam się po prostu w tej bluzce. Teraz jak tylko mam wypraną tą bluzkę i wyprane spodnie, bo jak na razie mam tylko jedne spodnie w szafie, które do niej pasują, no i spódnicę, ale ja za spódnicami nie przepadam, to jest jeszcze taka rzecz, z którą, z którą muszę się dogadać, a jeszcze się z nią nie do końca dogadałam, ale no mam spodnie jedne, które dopasują do tej bluzki i fajnie wyglądają. To jak tylko mam to wyprane, to od razu to zakładam, nawet jak to jest nieporęczne. Ostatnio ubrałam tą bluzkę do pracy, ona ma taki dekolt, który żyje własnym życiem. Ja co chwila miałam wrażenie, że świecę cyckami, <laughs> więc już wiem, że do pracy nie mogę jej ubierać <laughs> i trzeba troszkę uważać w tej bluzce. Ale no zakochałam się w niej naprawdę. I też e, już nie mam takiego poczucia, że y, cringe, a nawet mam takie, że chcę jeszcze więcej rzeczy w panterkę. Tak więc chyba muszę wejść na Vinted i poprzeglądać ubrania, bo niestety jak chodzę po sklepach, to nie umiem znaleźć nigdzie nic fajnego w panterkę. Jak wiecie, że w jakimś sklepie są fajne rzeczy właśnie w panterkę taką ładną, bo są różne rodzaje panterki, to możecie mi napisać w komentarzu, jak, w jakich sklepach widzieliście takie rzeczy, bo ja byłam w wielu sklepach i w żadnym nie zauważyłam niczego z panterkę. Tą bluzkę, co mam, znalazłam na, znalazłam na lumpach, a jak chodziłam po zwykłych sklepach, to nie umiałam znaleźć, więc będzie trzeba przegrzebać Vinted. A Wy jak znacie jakiś sklep, to możecie mi zdradzić jego nazwę, żebym wiedziała, gdzie mogę szukać więcej takich ubrań. Kolejny ulubieniec to Pilates na reformerze. Po długiej przerwie, bo ostatni raz na Pilatesie byłam chyba w lutym, no to po takiej dłuższej przerwie w końcu poszłam, choć chodzi on za mną co miesiąc, żeby ciągle go odwiedzać. Poszłam na takie spotkanie też z gościem specjalnym przy okazji to było. I naprawdę fajne były te zajęcia. Co prawda większość ćwiczeń mi nie wyszło, albo nie byłam w stanie ich wykonać, albo wykonywałam je w połowie. I trochę to doprowadziło do mojej frustracji, że miałam ochotę wstać i wyjść. Ale ogółem było bardzo fajnie i przekonało mnie to do tego, żeby kupić sobie karnet na te zajęcia, więc prawdopodobnie w maju, jeśli wszystko się ułoży tak, jakbym chciała, to będę się pojawiać częściej na tych maszynach i częściej będę tam ćwiczyć, tym bardziej, że pracuję niedaleko tego studia, więc nie jest już tak ciężko mi tam dojechać, bo jakbym nie miała tamtej pracy w innym mieście, no to dojechanie do tego studia to jest prawie ponad godzina drogi, tylko po to, żeby godzinę poćwiczyć i znowu ponad godzinę wracać do domu, więc po prostu mi się gdzieś tam by to, można powiedzieć, nie opłacało regularnie tam jeździć, ale mam pracę piętnaście dwadzieścia minut drogi od tego studia, więc jak i tak czy siak jestem tam w okolicy, no to mogę iść na zajęcia, więc myślę już tak na poważnie o kupieniu sobie karnetu i może będę tam częściej. Chciałabym, żeby tak było i mam nadzieję, że tak się to wszystko ułoży. I teraz przejdziemy do takich kategorii standardowo i w tym miesiącu mam tylko dwie kategorie <laughs> przygotowane, bo tylko z tych dwóch kategorii udało mi się wykrzesać choć jedną rzecz. I pierwsza kategoria to seriale. I w tym miesiącu moim ulubieńcem był jeden serial, na którego punkcie dostałam totalnej obsesji. Dosłownie oglądałam go wszędzie. Ja chodziłam po domu z laptopem tylko po to, żeby obejrzeć chociaż te dodatkowe dwie minuty tego serialu. A jest to serial Katastrofa w przestworzach. Jest to serial, który pokazuje wypadki samolotowe. Wiecie, najpierw jest historia, jak on leciał, jak się rozbił, boom, katastrofa. A później są rozmowy z detektywami bądź świadkami, którzy to przeżyli lub którzy to widzieli. I tłumaczone, dlaczego doszło do tego wypadku. I powiem Wam, że moim rzymskim imperium stało się to, jak wiele ludzi potrafi umrzeć przez głupią pomyłkę człowieka albo przez niewyspanie człowieka. Bo ja, jak ja się oglądałam tego serialu, to większość katastrof powstała temu, że ktoś jest debilem. Nie, no nie nazwę tego innego, bo czasami jak się słucha tych ich błędów, to naprawdę można sobie tak pomyśleć. Błędów pilotów to mam na myśli. Albo powstało bardzo dużo katastrof temu, że pilot się nie wyspał i był zaspany, przez co jego umysł działał wolniej, nie był w stanie odpowiednio zareagować do sytuacji też odpowiednio szybko, no i samolot zrobił boom. Więc to jest moje obecnie Imperium Rzymskie. Kiedyś był taki trend na TikToku, może kojarzycie, o co chodzi w tym Imperium Rzymskim. No i totalnie zakochałam się w tym serialu. I ja go też kochałam jako dziecko, dosłownie ja jako dziecko pamiętam, że jak tylko miałam wolne w ciągu dnia, to punkt dwunasta siedziałam przed telewizorem i oglądałam serial, bo on leciał albo dwunasta, albo jedenasta i tylko na jednym kanale, chyba na T V N siedem. Chyba był kiedyś taki kanał, mam nadzieję, że się nie pomyliłam, bo ja nawet nie pamiętam, kiedy ostatni raz oglądałam telewizję, więc tym bardziej mogę nie znać nazw kanałów, ale leciał kiedyś regularnie i ja go regularnie oglądałam.
I kochałam go. I przypomniałam sobie o nim teraz, ponieważ jak byłam na spotkaniu rodzinnym, to mój dziadek oglądał urywki tego serialu na YouTubie, bo na YouTubie da się znaleźć dużo urywków, ale te urywki zazwyczaj pokazują tylko samą katastrofę. Mnie na przykład drażni, bo jak widzę katastrofę, to chcę się dowiedzieć, czemu do niej doszło. To w sumie mnie nawet bardziej interesuje niż sama ta katastrofa, a jak nie mam informacji, czemu do niej doszło, to jestem już poirytowana. <laughs> Dlatego ja tych krótkich urywków nie mogę oglądać, ale udało mi się właśnie znaleźć całe odcinki. Niestety nie wszystkie, bo to ma chyba trzydzieści trzy sezony, a niestety na Disney Plus są tylko cztery, ale udało mi się znaleźć jeszcze jeden cały sezon prawie na C D A, więc też go sobie będę oglądać, a później nie wiem, co będę robić, chyba się załamię, <laughs> że nie mogę obejrzeć reszty odcinków. No ale przypomniał mi się ten serial i na nowo się w nim zakochałam, więc e, jeśli ktoś z Was wie, że nie będzie później się bał latać samolotem przez to, że obejrzy ten serial, bo można popaść w lekką traumę, bym powiedziała, po tym serialu, jak się to wszystko widzi i właśnie widzi się, jak wiele mm, wypadków dzieje się przez to, że ktoś popełnił głupi błąd, no to to może być potem schizujące, jak się ma latać samolotami. To jeśli wiecie, że nie będziecie mieć z tym problemu, że raczej ten serial tak na Was nie wpłynie, to bardzo go polecam. Właśnie jest na Disney Plus dostępnych kilka sezonów, chyba są cztery albo pięć dostępnych, więc y, polecam sobie obejrzeć. A kolejną kategorią to jest jedzenie i to jest ostatnia <laughs> kategoria, ale mam w niej dość dużo rzeczy, powiedziałabym. Jak na to, ile zazwyczaj rzeczy miałam wcześniej, to był jeden, maksymalnie dwa punkty, bo nie testowałam aż tak dużo przepisów, to w kwietniu też przez to, że właśnie miałam trochę więcej czasu w końcu, e, miałam też więcej możliwości na testowanie różnych przepisów. I teraz Wam tutaj właśnie powiem, co mi najbardziej posmakowało w kwietniu. Pierwsza rzecz to jest lemoniada fiołkowa, którą wprowadzili u mnie w pracy. To jest taka lemoniada ze syropów. Niestety nie powiem Wam, jak nazywała się firma, która tworzy te syropy, bo nie mam pojęcia, ale jest ona taka fajna, fioletowa i jest o smaku właśnie fiołkowym, czyli kwietnym, chociaż nie wiem, jak smakują fiołki, więc nie powiem Wam, czy to jest podobny smak, ale ma ona bardzo interesujący smak i mi mega posmakowała. To jest jedna z moich ulubionych lemoniad obecnie. Kolejna rzecz to jest, też jest związana z moją pracą, mianowicie jest to nowa pinsa, która została wprowadzona w, mie- w miejscu, gdzie pracuję. Jest to pinsa z sosem śmietanowym, e, prosciutto cottą, pesto bazyliowym i mozzarellą. Zarąbista. Ja Wam powiem, że ja na początku miałam trochę takie... Nie do końca się polubiłam z tym szynką prosciutto cotto, bo ja jak na nią patrzę, jak ona jest taka w pudełku, to ja Wam powiem szczerze, że ona mnie tak obrzydza, trochę tak mi odpycha, bo ona jest taka trochę śluzowata jakby. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś tą taką szynkę zapakowaną całą, nie w plastry, bo może na plastrach tak tego nie widać, ale ona jest taka śluzowata, mi się to skojarzyło z obcymi, <laughs> ten śluz taki.
Więc miałam trochę takie, yy, no nie wiem, czy chcę ciebie próbować, ale jak spróbowałam, to przepadłam. To jest tak dobre, tak pyszne. Ogółem ta szynka jest sama w sobie dobra i właśnie też to połączenie z pesto bazyliowym z mozzarellą, no pyszności. Kolejnym, kolejną rzeczą jest sałatka gyros z zupek chińskich. To jest coś, co moja babcia prawie zawsze robi, jak ja przyjeżdżam, jeśli ją o to poproszę, a jeśli są święta, to wiem, że ona zawsze będzie. I to jest najlepsza sałatka, jaką jadłam w życiu. No ja ją kocham. I w kwietniu mogłam ją sobie zjeść, bo byłam u babci na święta i dostałam sałatkę moją ulubioną. Więc musiałam tutaj dodać, bo nie dość, że zjadłam jej dużo u babci, to jeszcze dostałam dwa słoiki do domu i ja chyba przez sześć dni jadłam codziennie tą sałatkę i mogłabym, je zje- i mogłabym jej zjeść jeszcze więcej, tylko już mi się skończyła. Albo pewnie już by była niedobra i trzeba by było zrobić nową. Muszę poprosić babcię o przepis na tą sałatkę, bo umrę bez tego przepisu. Kolejna rzecz to kulki mocy. I najpierw kulek mocy spróbowałam na tych zajęciach, na tych zajęciach z pilatesu, ponieważ to był taki mini event z gościem specjalnym, więc były też przygotowane przekąski. I te kulki mocy sprawiły, że mi się śniły. One były tak dobre, że dosłownie śniły mi się po nocach, że ja muszę je zjeść, więc znalazłam przepisy na Instagramie, pogrzebałam też na TikToku i tak dalej i zrobiłam swoje kulki mocy. Są przepyszne. Przepis na te kulki mocy znajdziecie w moim najnowszym vlogu, czyli w vlogu, który nazywa się... W vlogu, który pamiętam, że ma nazwę Self-Care, coś takiego. No, tam później w opisie dalej piszę, że tam jest Pilates między innymi i tak dalej, e, więc znajdziecie go. Jeśli słuchacie ten podcast na bieżąco, a nie z opóźnieniem, no to po prostu jak wejdziecie na mój profil, to jest to jakby vlog, który był przed tym podcastem, zaraz pierwszy. I tam jest przepis na kulę mocy, ale są one po prostu no mm, mega smaczne, mega dobre. Powiem Wam, że robiłam już je kilka razy. Raz właśnie jak nagrywałam tego vloga i to był pierwszy raz. Potem zrobiłam je jeszcze raz ostatnio i dzisiaj dokończyłam je jeść. Już mi się skończyło i będę musiała zrobić znowu. Ale nie wiem, czy będę robić jeszcze w tym tygodniu, czy zrobię sobie dopiero w następnym. I ostatnia pozycja, którą mam tutaj wypisaną, to jest bardzo prosty obiad, który skradł moje serce też w tym miesiącu, bo jest bardzo szybki, praktycznie sam się robi, jest prosty i jest smaczny. I jest to makaron z pesto. Ja najczęściej daję pesto pomidorowe, bo ono mi najbardziej smakuje, ale ostatnio testowałam to też z takim pesto bazyliowym. Jest to według mnie trochę mniej smaczne, ale to jest kwestia tego, że tego pesto bazyliowego, tego pesto bazyliowe lubię mniej, ale wtedy nie miałam wyboru, bo skończyło się to pomidorowe. Ale po prostu pesto, podejrzewam, że jak dacie jakiś inny sos, to też będzie dobre.
I cała kulka mozzarelli. Po prostu ją szarpię i wrzucam. I mieszam to, chwilę podgrzewam. Wiadomo, jak makaron się ugotuje już, to właśnie daję pesto, daję mozzarellę i chwilę to jeszcze podgrzewam, żeby ta mozzarella się tak fajnie rozpuściła, żeby się tak fajnie ciągła. I gotowy spoko makaron. Ja daję całą kulkę mozzarelli, żeby tam właśnie podbić białko, bo ja nie lubię dotykać surowego mięsa, ogółem nie lubię bawić się z mięsem. Ja zawsze na samą myśl, że muszę pokroić mięso, muszę je właśnie dotknąć, muszę je później mm, zagrzać, żeby nie było surowe, to mi się już odechciewa. I właśnie wpadłam na, na pomysł, że po prostu będę dawać całą kulkę mozzarelli, bo z tego co kojarzę, ona ma dość dużo białka w sobie, chyba prawie trzydzieści gram białka, jedna taka kulka, wiadomo, mniej to niż mięso, dużo mniej, ale lepsze to niż nic i mega, mega mi to smakuje. I to już wszyscy moi ulubieńcy tego miesiąca. E, możecie się podzielić waszymi jakimiś odkryciami, polecajkami tego miesiąca, które wy macie, albo ogółem możecie po prostu zostawić cokolwiek po sobie w komentarzach, żeby ten odcinek też dotarł, żeby ten odcinek też dotarł do większej ilości osób. I słyszymy się w następnym odcinku. Bye bye!